No cześć, siemano i czołem, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Lisu. E, I witam Was, dzisiaj porozmawiam sobie o rozgrzewce, ponieważ jest to bardzo, bardzo ważne, e, ale więcej powiem Wam w kolejnej części, a wszystkie liski zachęcam do aktywności, do zostawienia łapki w górę czy komentarza, jeżeli film oczywiście Wam się e, spodoba, a jeżeli ktoś jeszcze nie należy do tej naszej społeczności, to zachęcam do zasubskrybowania kanału, wbijajcie do naszej grupy na fejsie, linki macie w opisie, na fanpage'a też możecie wbić, żeby ta nasza społeczność się powiększała. Nie przedłużam już i lecimy z odcinkiem. Generalnie postanowiłem nagrać ten film, ponieważ przychodzę często na boisko i widzę, jak zawodnicy, czy to młodsi, czy to starsi, e, czy ktoś chce grać dla frajdy, czy ktoś chce normalnie grać w piłkę, olewają w ogóle element rozgrzewki i zaczynają od razu strzelać, dryblować, kiwać się i cuda nie widy. I pamiętam, że ja też takie błędy popełniałem, a wolałbym, żebyście się uczyli na moich błędach e, niż na swoich i dlatego chcę wam pokazać tak, jak powinno coś wyglądać. A rozgrzewka jest na tyle ważna, że zmniejsza prawdopodobieństwo kontuzji, e, dzięki temu jesteście przygotowani lepiej do gry i jesteście w stanie lepiej znosić e, trudy, czy to treningu, czy to meczu, jesteście w stanie wytrzymać po prostu więcej. Rozgrzewkę generalnie warto rozpocząć od kilkuminutowego truchtu. pięć do dziesięciu minut truchtu wystarczy, żebyście e, przygotowali się do rozgrzewki tej właściwej, żeby organizm troszeczkę poczuł już wysiłek i żeby zwiększyć trochę temperaturę ciała. E, Ćwiczenia na tyle są proste, że nie będę ich omawiać, po prostu je wam pokażę, puszczę je w tle, a w razie czego piszcie w komentarzach, ja postaram się odpowiedzieć i wyjaśnić, ale myślę, że są na tyle proste, że spokojnie, spokojnie sobie poradzicie. I tak, przy prawidłowej, takiej solidnej rozgrzewce wyrabiacie przewagę nad tymi, którzy jej w ogóle nie zrobili albo zrobili ją niechlujnie, bo jesteście tacy rozgrzani, w gazie, gotowi do gry. I pamiętajcie, że nawet rozgrzewka pozwala wam się stać lepszym graczem.
Rozgrzewka przed meczem, czy treningiem, czy nawet gierką na orliku powinna być zawsze aktywna, dynamiczna, zawsze w ruchu, e, nigdy na stojąco, żeby przyspieszyć tętno, żeby wasz organizm poczuł, że czeka go jakiś wysiłek. E, powinniście również rozgrzać wszystkie części ciała, zwłaszcza te, które są najczęściej używane, na, najbardziej podatne na, na urazy, e, czyli mięsień czterogłowy, dwugłowy, e, łydki, kolana, kostki, głowa. To na pewno sprawi, że ryzyko kontuzji będzie mniejsze, a kontuzje z braku rozgrzewki potrafią czasem wyjść nawet po latach, na co w sumie ja jestem świetnym przykładem, dlatego warto, żebyście zadbali o ten element od najmłodszych lat, nieważne ile macie lat.
No i na koniec rozgrzewki, jak już tak odpowiednio się rozgrzejecie, to polecam sobie wziąć piłkę, <laughs> nareszcie, e, powymieniać trochę podań z kolegą, na przykład długich, e, krótkich, różne przerzuty. Możecie też pożonglować troszeczkę piłkę, pobawić się piłką, żeby, żeby generalnie, żeby ją poczuć, poprowadzić trochę po boisku, e, i przy-, przygotować się do właściwego treningu. I pamiętajcie, że kto się nie rozgrzewa, ten gałgan. Aha, zapomniałbym. No i na koniec możecie sobie jeszcze uderzyć z laczka. No i na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że zastosujecie się do rad i poprawicie ten element gry, bo to jest bardzo, bardzo ważne. E, za tydzień niestety nie wiem, jak będzie z filmem, bo wracam na weekend do domu, ale postaram się coś ogarnąć dla was, żeby, żeby za tydzień też coś wleciało. Oczywiście standardowo, jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, e, wbijajcie na social media, Facebook, Instagram, Snapchat, do grupy widzów wbijajcie, tam jest fajnie, mega ostatnio się zrobiło, jesteście mega aktywni. Wszystkie linki macie w opisie, więc wbijajcie. A ja się na dzisiaj żegnam i do zobaczenia, siemanko, cześć!